Jak myślisz, co jest gorsze? Awantura w przedpokoju czy cisza w salonie? Odpowiedź brzmi wersja Silent Mode, czyli cichy foch Grażyny. Awantura jest przynajmniej uczciwa. Krzyk, teksty, trzaskanie drzwiami. Widzisz, że jest wojna. Możesz się przygotować, założyć mentalny hełm i wziąć tarczę. Cichy foch to tryb premium. Wracasz do domu, mówisz cześć, a tam klimat jak na czyimś pogrzebie. Ona chodzi, sapie, trzaska szafkami. Ale jak zapytasz, co się stało, słyszysz legendarne nic. Talerz postawisz trochę głośniej, spojrzy na ciebie jak na Putina. Zapytasz drugi raz, dostajesz, gdybyś się interesował, to byś wiedział. To jest ten moment, kiedy wielu gości robi błąd życia. Zaczynają tańczyć wokół focha jak w rytuałach deszczu. Kupują czekoladę, kwiatki, przepraszają profilaktycznie, chociaż nie wiedzą za co. Wchodzą w tryb pieska, który przyniósł kapcie i prosi, żeby pani znowu się uśmiechnęła. I co się dzieje? W jej głowie zapisuje się komunikat. Jak obrażę się na cicho i będę robić miny, to on zacznie skakać, żeby mnie udobruchać. Czyli foch, jako narzędzie sterowania zachowaniem faceta. Nie wszystkie kobiety tak robią, ale jak trafisz na taką Grażynę, to cichy foch będzie wracał jak rachunki za prąd. Co z tym zrobić? Po pierwsze, nie zgaduj. Jak słyszysz nic, odpowiadasz spokojnie. Okej, jak będziesz chciała pogadać normalnie, to jestem. I zajmujesz się swoim życiem. Po drugie, nie nagradzaj focha prezentami i czułością, bo jak nagradzasz, to uczysz. Jak dziecko, które za darcie się w sklepie dostaje batonik. Po trzecie, rozmawiaj, ale na zimno, nie w środku obrazy. Słuchaj, jak coś jest nie tak, mów wprost. Ciche fochny na mnie nie działają. Jak chcesz partnera, a nie pieska, to rozmawiajmy jak dorośli. Bracie, cisza potrafi być głośniejsza niż awantura, ale tylko wtedy, kiedy się jej boisz. Jak przestajesz się bać, to foch traci moc i zostaje tylko obrażona mina w dresie.